Jak będzie wyglądała podstawowa jedenastka Realu Madryt w nadchodzącym sezonie? W bramce pewniak Courtois. Pierwszym środkowym obrońca będzie Dean Huijsen. Drugim powracający po kontuzji Militao. Lewa obrona to nowo pozyskany Carreras. Na prawej obronie Trent. Środek pomocy. Taki defensywny pomocnik to Tchouaméni. Główny rozgrywający, na którym ma opierać się kreatywna gra Realu, to Güler. Nie może być Realu bez Valverde. Za napastnikami będzie grał Bellingham. W ataku gole zdobywać będzie Vini oraz Mbappe. Real będzie miał mocnych zmienników. Camavinga, Mastantuono i Gonzalo. Jak ty typujesz jedenastkę? Zostaw komentarz lub lajka, jak zgadzasz się z moją propozycją.